Siema, jestem Jędrek. W następnym odcinku, bo to tylko taki, ten odcinek jest tylko taki, że wy macie podać pomysł następny. I macie dwie kategorie. Albo aktualizacja straszyków, które są tutaj, albo o, y, pierwszy odcinek o mieszkańcu otóż tego terrarium. Będziecie mieli za zadanie e, napisać w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć. No, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Ja się postaram go w miarę szybko wrzucić. No i też nagrać. Ale osoby, które mają podejrzenia, co mieszka w tym terrarium, to niech wpiszą w komentarzach. Oso- I osoby, które zgadną, co w nim mieszka, to przypnę serduszko. No więc obstawiam, że będzie ciekawie, ponieważ, tak jak wcześniej mówiłem, to wy zas- y, no, podajecie propozycję, czy te straszyki o tam y, mają być, czy to terrarium, które jest no, przede mną, a więc nie pokażę go teraz. Ale to też pamiętajcie oczywiście zostawić subskrypcję, lajka, no i dzwoneczek, jeżeli byście chcieli. No, odmeldowuję się, cześć.